Ujawnienie, kto jest zwycięzcą, poproszę Janusza Mitalę, redaktora naczelnego Menedżera.
Proszę Państwa, to jest nagroda nagród, jak to się mówi, super jedynka. Yy, nagrodę, którą wymyśliliśmy w dwa tysiące piątym roku i którą otrzymały takie postacie polskiej medycyny jak profesor Zbigniew Religa, profesor Andrzej Szczeklik, profesor Andrzej Steciwko, profesor Witold Rużyłło, profesor Marek Krawczyk i w ubiegłym roku profesor Henryk Skarżyński. Proszę Państwa, ta osoba, która dzisiaj odbierze tą nagrodę, nie jest lekarzem. Po raz pierwszy, po raz pierwszy w naszej tym nie jest lekarzem. Jest nią, jak to się mówi, czołowa Amazonka tego kraju, prezes Federacji Stowarzyszeń Amazonki. Kapituła konkursu postanowiła przyznać tę nagrodę za jej niestrudzone działania na rzecz przywracania sensu życia kobietom po mastektomii oraz zaangażowanie w profilaktykę raka piersi nie tylko na gruncie polskim, ale także europejskim. Ta statuetka to uhonorowanie jej działalności z okazji tegorocznego jubileuszu dwudziestolecia kierowanej przez nią federacji. Laureatka jest zaangażowana w działalność społeczną na rzecz kobiet z rakiem piersi od momentu zachorowania na tę chorobę, to jest od dwudziestu dwóch lat. Razem z przeszkolonym tysiącem Amazonek, które pokonały raka, prowadzi wolontariat na oddziałach onkologicznych, dając chorym nadzieję i wsparcie. Jak sama twierdzi, praca na rzecz innych, nowe projekty i entuzjazm, jaki się z tym wiązał, pomógł jej samej zwalczyć raka i ozdrowieć. Od tamtej chwili aż do dzisiaj służy innym chorym, by poprawić sytuację pacjentów onkologicznych w naszym kraju. W ubiegłym roku, w listopadzie, zaangażowała się w prezentowaną w Parlamencie Europejskim wystawę fotograficzną Amazonki. Był to cykl odważnych portretów Amazonek prezentujących piersi po mastektomii lub rekonstrukcji. Sama stała się zresztą bohaterką tej sesji. Proszę, w ostatnim menedżerze zdrowia mają Państwo zdjęcie. Działalność naszej laureatki przyczyniła się też do refundacji protez piersi oraz refundacji rekonstrukcji piersi po mastektomii. Ponadto dzięki niej Amazonki mają dostęp do leczenia sanatoryjnego i turnusów rehabilitacyjnych N F Z. Jak sama twierdzi, mówią o nią, o niej crazy woman. I jak się okazuje, w tym szaleństwie jest metoda. Oby takich szalonych osobowości było w Polsce jak najwie-, jak najwięcej. Zapraszamy na scenę osobowość roku dwa tysiące trzynastego w ochronie zdrowia.